Trudno powiedzieć, czy to, czy nasz team jest doskonały i czy jesteśmy przygotowani na wszystko, to zobaczymy na mecie tego rajdu, bo pamiętajmy, że to jest połowa wyścigu. Oczywiście staramy się przewidywać scenariusze, przede wszystkim działa tutaj doświadczenie wszystkich. Od załogi poprzez mechaników, Roberta, Roberta doświadczenie, ale jeszcze raz powiem, my nie jesteśmy przygotowani na wszystko. My mamy środki i siły na to, żeby sprostać tym wyzwaniom i mamy wiedzę, którą... Bo w przypadku Dakaru nie można powiedzieć, że jest, można być gotowym na wszystko. Kto z nas wiedział, że Robin wczoraj zachoruje? Nikt. Przecież nie było. A gdybyśmy wiedzieli, że zachoruje, czy byśmy go wysłali na trasę? A może byśmy go wysłali, ale włożylibyśmy mu specjalny pakiet z lekarstwami. To są pytania, to trudno, nie można na takie rzeczy odpowiedzieć. Ważne jest to, że jest dobra atmosfera w teamie. Wszyscy rozumieją się. Myślę, że to wynika z tych wielu lat doświadczeń związanych z i języka. Mamy świetnego logistyka, Suji, który ogarnia to wszystko w idealny sposób. I myślę, że tu jest, tu jest esencja, esencja Dakaru. Chodzą głosy, że podobno ten Dakar jest źle przygotowany. Nie jest to prawda. Po prostu Dakar jest taki, jaki jest. Nasze zadanie polega na to, żeby sprostać wyzwaniu organizatora i legendzie tego rajdu i to robimy. I na tym, na tym cała rzecz polega.
Taki jest Dakar.
I taki jest Dakar, ale najważniejsze jest to, żeby się nie załamywać, bo jeżeli ktoś, ktoś przyjmuje, ktoś przyjmuje postawę, że to organizator musi zrobić wszystko, żeby mu było wygodnie, to popełnia błąd. To my musimy sobie poradzić. To na tym, na tym polega. To jest wyzwanie Dakaru.
Czy rozumiem, że organizator robi wszystko, żeby, żebyście wy mieli pod górę, bo na tym polega legenda Dakaru, a wy musicie temu sprostać.
No tak, no to na tym taki jest sens, taki jest ten duch, duch tego rajdu. Przecież nie przyjeżdżamy, my, tutaj nikt nie przyjeżdża, ani, ani zawodnicy, ani, ani serwisy, wszystkie zespoły, ani ich sponsorzy nie finansują tego dlatego, że, żeby było łatwo i przyjemnie. Finansują to dlatego, że jest to wielkie wyzwanie i ci wszyscy ludzie, którzy tutaj, tutaj są, chcą udowodnić coś sobie, tak? Udowodnić sobie i innym, że potrafią to zrobić, a organizator robi wszystko, żeby nam to utrudnić. I, i taki jest deal. Na tym to polega.